Hej! Ostatnio udało się wyczuć gigantyczne wręcz ubytki rozumu i godności człowieka na Twitterze. Nie, nie tylko dzięki temu, że dowiedzieliśmy się, że Elon kupił go dzięki małej pomocy dobrych ziomeczków z Rosji. Nuta bulgoczącego szamba i woń onucy zaszła bowiem z zupełnie innej, rodzimej dla nas strony. Kondzio Berkowicz. Dla nieogarniających poseł R P trzymający się sławusiowej spódnicy Konfederacji od praktycznie połowy sierpnia nadaje niczym ruska telegrafistka za linią wroga. Złośliwi mówią, że to wina tego, jak pięknie dostał w pysk wynikami wyborów do Europarlamentu, gdzie wygryzł go Grigorij Braunow, a Dobromir Sprośnierz o sam włos z kuca nie podążył tuż za nim, ale Kondzio zdaje się tych uwag nie dostrzegać. Cóż, zdaje się nie dostrzegać żadnych uwag, czego idealnym wprost dowodem jest spirala trollingu i alt-rightowego spierdolenia, którą w mojej ocenie udało się mu popełnić. Nie przedłużając, zapraszam was dzisiaj w odmęty kucowskiego edgy Grażyna Core humoru, gdzie hejt, fejki, ignorancja współdziałają ze sobą na rzecz czystki resztek inteligencji i zdrowia psychicznego. Jedziemy! Zaczynamy z grubej rury, bo olimpiady w Paryżu. Impreza ta wywołała u prawactwa trzask pękających dup, nie tylko przez otwarcie i mityczną homopropagandę czyhającą na kuca za rogiem, bo jak wiemy, prawdziwy męcizna może porzucić heteroseksualizm choćby po sekundzie spoglądania na chłopa w kiecce. Wywołała także trwający od około tygodnia spin polegający na widzeniu w bokserce Julii Szeremecie sportowczyni prawdziwo polackiej konfederatki z krwi i kości. To tam jakieś bezczelnie radosne biegaczki z tatuażami czy ukropolińskie gówniary z paletką. Liczy się Juleczka. Szeremeta, mimo że swego czasu z list kucowskich startowała, to średnio jej się simpienie draży konfiarzy podobało i koniec końców z tego niewygodnego circle jerku uciekła z krzykiem. Nie przeszkodziło to Kondziowi i innym alt-rightowym trollom tworzyć narracji tweetami typu: zaraz pojawi się wpis komentatora Igrzysk Donalda Tuska, który będzie gratulował siatkarzom sukcesu niezależnie od koloru medalu. Ciekawe, czy on i cała reszta uśmiechniętych polityków również będą przepychać się w gratulacjach, gdy Julia dziś zdobędzie srebro lub złoto?
Te Donald Tusk to postać powracająca w tweetach Kondzia, niczym sraczka po kebabie zrobionym w budzie prowadzonej zgodnie z rytem korwinowo-paróweczkowym. Kondzio chyba obrał sobie za cel urąganie premierowi rządu R P pod każdym jego możliwym komentarzem, bez znaczenia na jaki temat i gdzie. Jednak tutaj skupmy się na innym aspekcie. Kondzio i Kuceria naiwnie wierzyły, że Julka jest szkalowana, niszczona i miażdżona, bo należy do ich obozu. Jest nasza, a więc fajna. A jako że nasza i fajna, to automatycznie ofiarą tego złego lwactwa. Odloty poszły w taki hardcore, że kuce zaczęły kwestionować płeć jej wszystkich przeciwniczek i sugerować, że Szeremeta tak naprawdę, naprawdę bierze na klatę biologicznych mężczyzn. Skąd Kuceria wzięła tego pierdolca? Ależ oczywiście kopiuj wklejka amerykańskiego alt-rightu. Kto by się spodziewał? jedenastego sierpnia Kondzio naskrobał. Cała Europa gratuluje Julii, większość Polski gratuluje Julii, wszyscy są z niej dumni. Kto cieszy się z jej porażki w finale? Oczywiście polska lewica. Dlaczego? Bo ma poglądy nie takie jak trzeba. Gdzie Kondzio widział te europejskie wiwaty na cześć Szeremety? Z pewnością w tym samym miejscu, gdzie zgrzytanie zębów mitycznych lwaków, którzy wcale nie kibicowali Polakom.
W piździe, kurwa.
Jednak Kondzio nie tylko projektował sobie wizję wiwatów na cześć Polki. W innym twicie, gdzie pokazywano, jak policjantka odciąga agresywnego mężczyznę i zasłania go własnymi plecami przed atakami oponentów, Kondzio doszukiwał się pozwalania brytyjskiej policji na ataki na tych prawdziwych Brytyjczyków. Oczywiście nie omieszkał wyprojektować sobie wizji, w której ci prawdziwi patrioci są, a jakże atakowani, szkalowani, niszczeni, miażdżeni przez imigrantów. Tak przy okazji, czy Kondzio wie, że szkalując imigrantów mówi też o około milionie Polaków żyjących w Zjednoczonym Królestwie? A kto by się takimi szczegółami przejmował? Tak samo jak tym, że nagranie opublikowane przez Kondzia pochodzi z września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ale wiecie, prawda, fact check, antychłopskorozumizm to czyste lewactwo. Kondzio nie omieszkał też łyknąć po same kule fejka o rzekomym wygwizdaniu Macrona w Paryżu, pokazując w istocie nagranie z ceremonii otwarcia Pucharu Świata w rugby z września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Kiedy demagog po raz kolejny obnażył jego głębokie gardło, srogo się nam chłopaczyna striggerował. Kiedy Julka dostała gonga i srebro na pocieszenie, wszyscy Polacy wiwatowali. Wszyscy? Nie! Jedna jedyna Kucpartaj, oderwana od rzeczywistości, dalej stawiała opór rozumowi i godności człowieka.
Lwica nie zdała egzaminu z obrony kobiet, skompromitowała się i zamiast stanąć murem za kobietą, wyśmiała ją i wspierała jej rywala. Niech się zapadną pod ziemię, znikną i nigdy więcej już stamtąd nie wychodzą.
Grzmiał Kondzio. Jak widzimy, mitycz... Jak widzimy, mityczne lwactwo odpowiada już nie tylko za przytwierdzone nakrętki imigrantów i skiśnięte mleko, ale także wynik propolskiej, propatriotycznej bokserki. Szeremeci widocznie taka kucarmia intelektu zbrzydła, bo szybko się od niej odcięła. Po porażce ze sportowym ramieniem międzynarodowego lwactwa Kondzio skupił się na trolling skierowany przeciwko światu zachodu. Zdemolowana ulica po zamieszkach ludzi wkurzonych, że Janusze biznesu nie chcą ich nigdzie zatrudnić ze względu na dyskryminację rasową?
Korzyści prosto z Paryża,
pieje Berkowicz. Jakiś żul myje dupę w fontannie?
Oto kolejna korzyść z napływu imigrantów,
kwituje Kondzio.
Wyobraźcie sobie kraj, gdzie idzie się siedzieć za poglądy, gdzie rząd sprawdza, co robimy, co piszemy, jakie treści publikujemy, jakie treści podajemy dalej. Wyobraziliście sobie Korea Północna, Rosja, Chiny? Nie! To U K, demokratyczny Zachód opanowany przez lwackie lobby.
Niezrażony klepie dalej. Innym razem Kondzio wprost pisze, że ma totalnie w dupie prawdę na rzecz chłopsko-rozumizmu i wizji, która akurat jest mu przychylna.
Hiszpan zadźgany przez imigranta z Afryki, choć władze zaprzeczają i mówią, że sprawcą był Bask. Ja wierzę w relację świadków zdarzenia.
Tak, Kondziu, co tam oficjalne komunikaty władz i służb, które mają gościa dosłownie u siebie w areszcie. Liczy się rasistowska wizja świata, w której za każde zło tego świata odpowiadają ludy afrykańskie i imigranci. Czego to Kondzio jeszcze nie zdążył powypisywać? A tak, propagandy prorosyjskiej.
Jak to jest, że rosyjska agentura spotykana jest akurat w lwackich środowiskach, które wszystkich innych dookoła oskarżają o rosyjską agenturę?
Popatrzcie, znów winne mityczne lwactwo. Mocne słowa, zwłaszcza jak na wychowanka autora tych słów.
Nawet gdyby w Rosji było okropnie i panowało tam ludożerstwo, byłbym za dobrymi stosunkami z Rosją, bo się boję rosnącej w potęgę Ukrainy i chcę mieć za jej plecami sojusznika.
Tak to piał Korwin zaledwie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. To jak kurczę, czyżby Korwin był tym złym lwakiem? Komuchem? Ja wiem, co powiecie.
Hurdur, ale Korwin to się od konfy oddzielił.
Tak samo jak i Arturo Dziambor, który zwierzał się dziennikarzom do rzeczy.
Jeżeli próbowałem robić wszystko, żeby Konfederacja nie miała prorosyjskiego przekazu i przegrałem tę bitwę, to wniosek nasuwa się sam. Sugerowałem to od początku. Jeżeli nie powstrzymujemy nastrojów prorosyjskich wewnątrz, to stajemy się skrajnością. Nie zgadzałem się na taki przekaz. Wygrała linia Brauna i Korwina.
A właśnie, Low Hanging Fruit, czyli Grigori Braunow. Moglibyśmy wspomnieć o tym, że ruska wersja w Realu dwadzieścia cztery, czyli telewizja publiczna, wyciągnęła z lodówki wycinek z Braunowem do swojej gówno propagandy o nazwie sześćdziesiąt minut. Moglibyśmy, powołując się na Gazetę Polską i Wprost, powiedzieć, że pazie braunowskie miały podróżować do kochanej matuszki Rosji na zaproszenie i koszt fundacji związanych z Kremlem. Dobry ziomek Leonid Swidrow już od dawna szczerzy kły przy brodzie Grigoria pod większością tweetów, kiedy temat akurat schodzi na Brauna. Czy to Kondzia rusza? <laughs> Ależ oczywiście, że nie.
To nie jest prawdziwa konfa, lewaku!
Znów naskrobie jakiś kuc. Okej, to w takim razie wywalmy stare draże konfiarze i braunitów. Sojusz z A F D. Mówi to wam coś, panie Ferdku? Same ich odpały na temat panów z piorunkami i rewizji granic Polski zajęłyby spokojnie z dwadzieścia minut, dlatego sobie je pominiemy. A także dlatego, że wspomniałem o tym już z milion razy, więc skupmy się na największym odlocie z nim powiązanym. O A F D głośniej zrobiło się w Polsce dzięki tak zwanym obywatelom Rzeszy. W wielkim skrócie to grupka szuriatów pod wodzą Henryka trzynastego bodajże, księcia Reuss. Negują oni fakt istnienia R F N, wychwalają stare, dobre czasy, wolny rynek, paróweczki, Rosję oraz monarchizm nad niebiosa i ekscytują się bronią oraz przemocą. <laughs> Brzmi znajomo? Menele chcieli wtargnąć do Bundestagu, uwięzić członków parlamentu i ot tak rozwiązać kraj ustawą.
Dobry plan.
siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku niemiecka policja weszła z buta do siedzib szuriackich. Zabezpieczono trzysta osiemdziesiąt dwie sztuki broni, sto pięćdziesiąt tysięcy sztuk amunicji. Po udanym puczu obywatele mieli rozpocząć rozmowy dyplomatyczne, a jakże z Rosją, celem rewizji granic i dogadania się w kwestii rosyjskiej operacji specjalnej. Gdzie w tym wszystkim A F D, zapytacie? Ano w samiusieńkim środeczku tego kaunada. Sędzina Brigitte Malsack-Winkemann, A F D wiara, której obiecano pośród tej karuzeli spierdolenia tekę ministra sprawiedliwości, stanie przed sądem we Frankfurcie razem ze swoim Kaiserem. Każdy przy zdrowych zmysłach wie, że w tym momencie sojusz z A F D to pocałunek truposza śmierdzącego ruskimi onucami. Ależ z ochotą idzie w ich objęcia, trzymając sztamę w Europarlamencie. Tak, dobrze słyszeliście, nowa nadzieja. Narodowcy, czując pod sobą atmosferę bulgoczącego szamba, wysiudali się z tego interesu czym prędzej i poszli do mniej oczywistych w mojej ocenie przystawek babci Wołodii. Nowonadziejowski Dream Team zdaje się, że nie widzi jednak problemu. Po tak srogim fikołku Kondzio spokojnie zasłużył na drobne hejtowanko premiera Tuska.
Teraz rządzi nami człowiek, który brukselskim dygnitarzom zakłada marynarki.
Naskrobał. Potem szybko wróciliśmy na stałe tory, czyli a jakże doszukiwanie się zamordyzmu i totalitaryzmu w Wielkiej Brytanii.
Belgia. Imigranci wzbogacają kulturowo Belgów. Przypominam, że w U K za krytykę tego idzie się siedzieć.
Już nawet nie chce mi się wspominać, że jedenastosekundowy filmik dodany do tego tweeta to kolejny wyżyk z alt-rightowego telegrama, który Kondzio bierze do siebie jak małe dziecko. Co nam do tego bingo brakuje jeszcze? A tak, antysemityzm. jedenastego sierpnia Kondzio wydefekował.
Media milczą, politycy na zachodzie milczą, kongresmeni w U S A witają Netanyahu owacjami na stojąco. To wszystko w czasie ludobójstwa, jakie Izrael dokonuje w Palestynie. Pokój, wolność, prawa człowieka, tu ich to nie obchodzi. Liczy się satysfakcja Izraela.
Mógłbym znów zrobić tyradę na temat tego, że Izrael broni się przed Hamasem. Mógłbym tutaj punktować, że Hamas porywa Izraelitów i zachodnich turystów, w tym pielgrzymów, po to, aby sprzedać ich w niewolę albo zdobywać za nich okup lub po prostu <laughs> rekreacyjnie skracać ich o głowy od dla sportu.
Mało tego, mógłbym wskazać, że to bydło jest, a jakże, wspierane przez Iran oraz Rosję. Mógłbym, tylko po co, skoro do kucerii i tak nie dociera? piętnastego sierpnia, święto Wojska Polskiego, myślicie, nie ma co spierdolić.
Tak. Otóż nie.
Kondzio nie uszanował tego doniosłego momentu i nie zamknął mordy.
Jemu w Dzień Wojska Polskiego należy się największy szacunek. Sierżant Mateusz Sitek, żołnierz, który w maju poległ broniąc naszej granicy, poległ z powodu bierności szefa M O N i całego rządu.
Tak, dobrze słyszeliście, nie z powodu Łukaszenki i Putina, którzy w swej perwersji i perfidii rzucają zdesperowanych ludzi zmieszanych z agenturą na granicę, przez co po obu stronach giną ludzie. Nie z powodu wojny hybrydowej celem destabilizacji państwa polskiego i chorych urojeń Baćki. Z winy ministra obrony narodowej i rządu polskiego.
To jesteś bezczelny.
Dzień później Kondzio wrócił do swojego podstawowego protokołu, czyli szkalowania Wielkiej Brytanii, tylko tym razem pochrzaniły mu się skrypty. Pamiętacie, że według Kondzia Brytania to totalitaryzm, zamordyzm i policja myśli? No, to teraz mamy trzydziestopięciosekundowy filmik, gdzie typowy brytyjski Bobby struga pawiana z obywatelami. Każdy normalny człowiek cieszyłby się, że policja jest przyjazna w stosunku do obywatela i umie się z nim wydurniać, pokazując, że funkcjonariusze są wsparciem wobec słabych i silni wobec bandziorów. Ba, niektóre policje świata, w tym Polska, wręcz zabiegają o takie zagrywki P R-owe, żeby zwiększyć zaufanie wśród cywili, którzy mają opory przed współpracą z mundurowymi. Jak opisał to zdarzenie Berkowicz?
Wielka Brytania
z małej i emotikonka klauna. No to jak tam, Kondzio? Jest ten totalitaryzm, komunizm, zamordyzm na wzór tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego w U K, czy jednak ten kraj jest słaby i niepoważny, bo policjant śmie być miły i się uśmiechać?
Nie wiem, choć się domyślam.
Ale wiecie, nie za długo nam się koleżka nad tym zastanawiał, bo był zajęty, jakim tu gównem obrzucić przeciwników politycznych. Wybór padł na... <laughs> a jakże infantylnie chorobę.
Małpia ospa zalewa Afrykę i jest już w Europie. W Polsce jest od lat, ale atakuje tylko niektórych. Choruje na nią na przykład Donald Tusk, Szymon Hołownia, Kierwiński, Czarzasty, Lis, Kotula i Żukowska. W ich przypadku ta choroba jest nieuleczalna.
Wiecie, ja pamiętam, że w podstawówce lat dziewięćdziesiątych drugą największą obelgą ever było zarzucenie, że ktoś ma hifa, pierwszą na marginesie była twoja stara, ale to było w drugiej, trzeciej klasie. A tutaj, bądź co bądź, mamy czterdziestoletniego chłopa, który zamiast zachowywać minimum poziomu standardu rozumu i godności człowieka, zachowuje się jak mentalny gówniarz, który jeszcze nie opuścił podstawówki. Na dodatek, przypominam, <laughs> jest posłem, czyli zobligowanym do nieco wyższego poziomu od innych normalnych ludzi. A w mojej ocenie miałby srogie problemy, aby nawet do nich dorównać. Czego dawno nie było? A tak, alt-rightowego gówna. siedemnastego sierpnia, short z jakiegoś rynku w Polsce, widać, że chyli się ku wieczorowi, jakieś dzieciaki się bawią, rodzice gadają, pary chodzą, w tle parasole jakiegoś ogródka piwnego, komentarz Kondzia.
Spokój, czystość, bezpieczeństwo, nie zmarnujmy tego.
Czystość, rozumiecie. Bo co, bo wszyscy na filmiku są biali? Ale poczekajcie, poczekajcie, dalej jest jeszcze lepiej. Zgadnijcie, co Kondzio robi w przerwach między wypisywaniem bzdur pod tweetami Tuska i doszukiwaniem się mitycznego lewactwa w szklance wody? Ależ oczywiście szkaluje Wielką Brytanię.
Zachód umiera. Wielka Brytania uwalnia pięć tysięcy więźniów, aby zrobić miejsce dla protestujących między innymi przeciwko masowej migracji.
No niemożliwe, te lewaki to już przesadziły serio. Tymczasem randomowy artykuł na Sky News.
To free up space, Justice Secretary Shabana Mahmood also plans to temporarily cut the proportion of sentence that must be served before parole is possible from fifty percent to forty percent. It's expected to mean five thousand five hundred people being released in September and October. It won't apply to those convicted of terrorism, sex offenses, domestic abuse, and some violent offenses. The government confirmed people involved in the riots won't also be eligible.
Czyli z języka Wiesława Trzęsidzidy na nasze, minister sprawiedliwości U K postanowił zmniejszyć limit możności wyjścia za dobre sprawowanie z więzień brytyjskich z pięćdziesięciu procent wyroku do czterdziestu procent. Opcja przeleci koło nosa rozróbowcom, terrorystom, gwałcicielom, żonobijcom i zbrodniom ze szczególnym okrucieństwem. A zatem Wielka Brytania chce wywalić na warunkowe drobnych przestępców, którzy są grzeczni i się socjalizują. Doprawdy, kolejna zbrodnia mitycznego lewactwa. Jako że coraz bardziej zagłębiamy się w wir szaleństwa, mi się kończą zapasy rozumu i godności człowieka przeznaczone na tę podróż, pozwólcie, że uderzymy o samo dno kądziowego shitpostingu z wielkim hukiem.
dwudziestego piątego sierpnia Kondzio opublikował nagrany z przyczajki filmik. Zaledwie czternaście sekund nagrania przedstawia bawiącą się na trawie dziewczynkę z założonymi kocimi uszkami.
Oni są normalni, to my wszyscy jesteśmy chorzy.
Kwituje Kondzio. Skąd Berkowicz wziął taki filmik?
Nie wiem.
Istnieje szansa, że sam nagrał materiał, co jest nie tylko odlotem, ale już jedzie mocno creepem. Jest też możliwość, że zdobył go z jakiejś strony z filmikami, co generuje jeszcze <laughs> więcej niepokojących pytań z tym, kto jest na tyle pierdolnięty, żeby i na jakie strony konkretnie wrzucać bawiące się dzieci. Ale tak czy siak, jakiej opcji nie wybierzecie, temat wali wręcz sprawą dla Komisji Etyki. Zwłaszcza, że przypuszczam, iż sama zainteresowana, jak i jej rodzice, no nie do końca życzyliby sobie, aby taki, a nie inny filmik ze zwyczajnego dziecinnego wydurniania się wisiał na Twitterze Kondzia. W tym wypadku aż wypada powtórzyć za jednym z komentarzy.
Kondzio, często nagrywasz, jak się małe dzieci bawią?
Podsumowując, alt-rightowskie żygowiny wręcz wylatują praktycznie z każdego tweeta. Czy to troll Kucowski? Funkcjonariusz Olgino? Nie, to tylko poseł na Sejm R P, który zachowuje się jak totalny gówniarz ze świeżym dostępem do Neostrady. Pośród tego hejtu, syfu, fejków, półprawd i w mojej ocenie mowy nienawiści skierowanej do mniejszości oraz z jakiegoś nieznanego mi powodu nienawiści do Wielkiej Brytanii, chyba ktoś tu wstępu nie dostał. Da. Mamy jeszcze wisienkę na tym torcie z gówna w postaci filmiku z prawdopodobnie nieletnią dziewczynką. Droga Komisjo Etyki, co jeszcze Kondzio ma zrobić? Otwarcie wychwalać akwarelistę? Nawoływać do kill mniejszości narodowych? Zrobić polską wersję Obywateli Rzeszy? W mojej ocenie stan mentalny Kondzia się pogarsza. Widzimy to w miarę upływającego czasu, tweet po tweecie. Fakt, że ten gość ma immunitet, a jedyna ekipa, która może w jakikolwiek sposób ukrócić ten proceder albo chociaż go ukarać, ma totalnie wypierdolone na sprawę, nie pomaga. Kondzio, w mojej opinii, jest rozochocony wszechobecnymi reakcjami, zwłaszcza kucowskiego betonu, które są praktycznie zawsze w stu procentach pozytywne. Dosłownie czerpie przyjemność we wkurwianiu ludzi, tylko problem leży w tym, że przekroczył nie tylko granicę dobrego smaku, lecz także i resztek godności. A Danosowi niech będą dzięki, że chociaż ten ostatni tweet ma ogrom reakcji negatywnych. Nie tylko normalsów, ale także i kucerii. Czy to coś zmieni? Mam wrażenie, że...
Raczej nie.
Ale jest chociaż drobna, drobniuteńka szansa, że ktoś, choćby rodzice tego dziecka, coś z Postingiem zrobią. Albo że pewien procent kucowskiego betonu ogarnie, że typy, które wrzucają filmiki z małymi dziećmi, mogą nie reprezentować zbyt kuszącej opcji politycznej. Albo po prostu Kondzio odleci wzorem Golonko w krainę zapomnienia. Tak czy owak, niestety będziemy tego świadkami. To tyle na dziś, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, macie taką okazję. Jeśli chcecie podesłać temat, też możecie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego. Hej, hej!